Cześć! Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, zakładam, że kojarzycie moją fazę na książki Danielle L. Jensen, ponieważ kiedyś rzeczywiście bardzo często mówiłam o trylogii Klątwy, która do tej pory znajduje się w mojej prywatnej topce najlepszych powieści młodzieżowych, jakie kiedykolwiek przeczytałam. Chodzi oczywiście o młodzieżową fantastykę i takie tytuły jak, tak dla przypomnienia, Porwana pieśniarka, Ukryta łowczyni oraz Waleczna czarownica. Książki, które do tej pory kocham, nie tylko z uwagi na okładki, które są przepiękne, zwłaszcza okładka Walecznej czarownicy, jak również Porwanej pieśniarki. Są to książki, które kocham przeogromnie za okładki, za treść. I wiecie co, do tej pory pamiętam to, co wydarzyło się na stronie trzysta siedemdziesiątej ósmej Walecznej Czarownicy. Zaraz to sprawdzimy. To jest ostatnie zdanie, które pojawia się na tej stronie trzysta siedemdziesiąt osiem jest. To zdanie po prostu dalej tutaj niestety jest. Zdanie, które roztrzaskało moje serce na drobne kawałki. Zdanie, które tak dobitnie zamknęło pewien wątek, że kolejne części trylogii Klątwy najzwyczajniej w świecie nie mają racji bytu i to wcale nie dlatego, że to trylogia, więc trylogia powinna składać się z trzech tomów, a nie więcej, ponieważ są autorzy, którym to totalnie nie przeszkadza. No wiecie, piszą trylogię, a potem dopisują czwarty tom, piąty i tak dalej. Dobrze, że Danielle L. Jensen tego nie zrobiła. Dobrze i źle, źle, ponieważ no wiecie, wolałabym sobie poczytać więcej książek z tego uniwersum, ale też dobrze, ponieważ wiecie, jak to potem bywa z takimi seriami, które są rozwlekane w nieskończoność, tracimy czasami zainteresowanie różnymi wątkami, fabułą, bohaterami, im dalej w las, tym gorzej, takie tam bla bla bla, więc Danielle L. Jensen, ona naprawdę świetnie przemyślała sobie trylogię Klątwy, świetnie ją zamknęła i właśnie dlatego tak bardzo płakałam, czytając Waleczną Czarownicę, i właśnie dlatego tak bardzo ucieszyłam się, gdy Danielle L. Jensen postanowiła odpowiedzieć na prośby swoich fanów i napisała prequel do trylogii Klątwy, która rozwija pewne wątki zawarte właśnie w tej trylogii i tym prequelem są moi doskonali, niedoskonali, których też kocham ponad życie. Dodam, że mam również tutaj egzemplarz po angielsku, który otrzymałam od Oli Pop Books. Ola, pozdrawiam Cię gorąco. Jeżeli lubicie Funko Popy, jeżeli lubicie piękne okładki, jesteście okładkowymi srokami, to myślę, że Instagram Oli spodoba Wam się bardzo, bardzo mocno. Chodzi o jej profil na Instagramie Pop Books. Ola, raz jeszcze pozdrawiam i raz jeszcze naprawdę dziękuję za ten egzemplarz. To jest jedna z ważniejszych książek w mojej biblioteczce, ponieważ z dedykacją od Danielle L. Jensen, i to nie jest taka dedykacja na zasadzie dla Anity Danielle L. Jensen, tylko tak troszeczkę coś więcej, więc gdy zobaczyłam tę książkę, Ola, zrobiłaś mi wtedy dzień, ponieważ Danielle L. Jensen to jest dla mnie jedna z takich ważniejszych autorek powieści młodzieżowych, takich, w których jest właśnie dużo polityki i generalnie rzecz biorąc cud, miód, maliny, pierogi ruskie, pozdrawiam Laureli, więc jeżeli chodzi o trylogię Klątwy, to tylko może nadmienię, że tę serię polecam osobom, które lubią fantastykę młodzieżową, ale taką, w której jest dużo politycznych intryg, są wyraziści bohaterowie, świetnie poprowadzone wątki miłosne. Jest to naprawdę dobrze przemyślana seria, którą polecam osobom, które lubią magię, czarownice, a przede wszystkim trolle, ponieważ to jest to, czym ta seria ujęła mnie najbardziej. Trollami, to jak Danielle L. Jensen wykreowała baśniowe trollus, to jest po prostu To jest, to jest, to jest majstersztyk, naprawdę. No ale że o tych książkach już mówiłam tyle razy, to nie będę może się rozwodzić. Odsyłam Was do moich papland o całej tej serii, o niedoskonałych, czy raczej doskonałych, niedoskonałych. No i przechodzę do Mrocznych Wybrzeży. Jest to kolejna książka Danielle L. Jensen, czy raczej pierwsza, ponieważ z tego co się orientuję, najpierw była ta książka, ale Danielle nie mogła znaleźć za bardzo wydawców, więc najpierw udało jej się wybić właśnie na trylogii Klątwy, a teraz może nas zasypywać innymi książkami, skoro jest już znana i bardzo dobrze, ponieważ Mroczne Wybrzeża to też świetna powieść, nieco inna od trylogii Klątwy, ponieważ tutaj zamiast troli czy czarownic mamy piratów, mamy legionistów, mamy bogów, którzy lubią mieszać się w sprawy ludzi. Zamiast baśniowego trollu tajemnicze Mroczne Wybrzeża, jak również, i to jest mój ulubieniec totalny, wzorowane na Imperium Rzymskim, Imperium Celendoru. I to jest połączenie, któremu koniecznie musiałam się przyjrzeć z racji mojej ogromnej miłości do Rzymu, która narodziła się za czasów archeologii, którą studiowałam milion lat temu. Generalnie rzecz biorąc, najpierw interesowałam się kamieniem,
A delicious looking limestone rock.
to znaczy epoką kamienia, ale kiedy przeszła mi faza na kamień bardzo szybko, ponieważ um, miałam niezbyt przyjemną sytuację z profesorem, który miał być moim promotorem, więc stwierdziłam, o nie, nie pójdę sobie na kamień, nie będę robić z tego magisterki, ponieważ to będzie droga przez mękę. Wtedy zainteresowałam się Rzymem i gdy zainteresowałam się Rzymem, to po prostu przepadłam, specjalizowałam się w tym. Nawet jak szłam na doktorat, którego nie skończyłam, to też właśnie wzięłam sobie jakieś takie troszeczkę rzymskie tematy, więc Rzym jest moją ogromną miłością. Moją drugą ogromną miłością są oczywiście piraci, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale Piraci to życie, serial Black Sails na Netflixie, moja piracka miłość, o mój Boże, to było genialne, więc ta książka to połączenie takich moich dwóch miłości, co mogło tutaj pójść nie tak, prawda? Także właśnie musiałam się temu przyjrzeć i powiem Wam, że pod tym względem jestem w pełni usatysfakcjonowana, jeżeli chodzi o to połączenie, ponieważ wyszło ono genialnie. Danielle L. Jensen po raz kolejny właśnie pokazała, że jej powieści młodzieżowe wyróżniają się na tle innych młodzieżówek. I teraz tak, jeżeli chodzi o fabułę, może tutaj nadmienię, że mamy tajemniczy Zachód, o którym wiedzą jedynie Marinowie, lud wywodzący się z morza i strzegący tych morskich tajemnic, jak również wschód wzorowany na Imperium Celendoru, czyli to, to znaczy na Imperium Rzymskim, Imperium Celendoru. I teraz tak, Marinowie, oni robią wszystko, żeby ochronić ten wschód przed zachodem, zachód przed wschodem, chociaż chyba właśnie raczej zachód przed wschodem, ponieważ to robią imperia. Imperia uwielbiają poszerzać swoje terytoria, więc gdyby Imperium Celendoru dowiedziało się o mrocznych wybrzeżach, oczywiście, że chciałoby położyć swoje łapska na mrocznych wybrzeżach, co też w sumie dzieje się na kartach tej powieści. To chyba nie jest zbyt zaskakujące, że senator Imperium dowiaduje się o istnieniu mrocznych wybrzeży, no i wysyła na ich podbój legata Marka, który jest dowódcą trzydziestego siódmego Legionu, takiego dosyć niesławnego, czym Zniesławił się ten, można tak to ująć, legion. Dlaczego to jest niesławny legion? Tego dowiecie się oczywiście w trakcie czytania. Poza Markiem wysyła również wywodzącą się z morskiego ludu Terianę, którą szantażem zmusza do tego, żeby bezpiecznie przeprowadziła Marka i jego wojska przez bezkresne morza, za co niestety jej nieśmiertelna dusza może zostać ukarana przez bogów, ale co tam, senator Imperium nie będzie się tym przejmować, przecież to jakieś herezje. Jedyna i słuszna religia to ta wyznawana przez Imperium Celendoru, wszystko inne to pogaństwo, więc tak, takie rzeczy też zostały gdzieś jakoś tak między wierszami ujęte na kartach tej powieści. Powieści, w której to jest taka cecha charakterystyczna dla Danielle L. Jensen, dla Danielle L. Jensen, tak mi się wydaje. Chodzi o to, że mamy tutaj bardzo dużo polityki. Bardzo podoba mi się to, że Teriana, ona tak balansuje pomiędzy udzieleniem Markowi wystarczającej pomocy, żeby wywiązać się ze swojej części umowy, ale jednocześnie ona sabotuje podbój mrocznych wybrzeży. Jest bardzo odważna, charakterna, zadziorna już od pierwszych stron. Bardzo podobają mi się jej niebieskie oczy, które zmieniają barwę w zależności od tego, jaki ma nastrój, co jest typową cechą dla jej ludu, właśnie dla tych marinów, lud morski, który ma chyba nową cerę, skórę. No i te niebieskie oczy, które mogą być błękitne, kiedy są pogodni, szczęśliwi, albo mogą przybrać barwę e, morza podczas sztormu, kiedy są źli. I to jest naprawdę bardzo ciekawy lud z bardzo ciekawymi wierzeniami, więc bardzo mi się podoba. Kolejna sprawa to oczywiście Marek, no bo jak miałabym się nie zakochać w legioniście Marku, biorąc pod uwagę moją miłość do Rzymu czy Gladiatora, jest to jeden z moich ulubionych filmów, a właśnie Marek pod pewnymi względami przypomina mi Maximusa, jest honorowy, jest naprawdę bardzo dobrym strategiem, bardzo dobrym dowódcą, który dba o swoje wojsko, który cieszy się ogromnym szacunkiem ze strony swoich legionistów i który też zostaje wplątany w polityczne intrygi. Tutaj Marek na przykład musi, on musi zrobić pewne rzeczy, których nie chce robić, ale zostaje tak szantażem zmuszony do tego, żeby je zrobić, ponieważ liczy na to, że jeżeli to zrobi, to jego tajemnice pozostaną bezpieczne, więc powiedzmy, że Danielle L. Jensen, ona zmusza swoich bohaterów do takich, do podejmowania trudnych decyzji, stawia ich przed trudnymi wyborami, które mogą obciążyć ich sumienie, które mogą też sprowadzić na nich gniew bogów, zwłaszcza w przypadku Teriany, ponieważ te jej wierzenia są takie bardziej skomplikowane. Mam wrażenie, że bogowie Imperium Celendoru mają generalnie rzecz biorąc Imperium Celendoru w głębokim poważaniu, bo póki co za bardzo się nie ujawnili, to właśnie ci bogowie z zachodu, oni rzeczywiście się ujawnili, więc generalnie rzecz biorąc jestem totalnie zakochana w tej książce, nawet pomimo tego, że nie do końca przekonał mnie wątek miłosny Marek Teriana, ponieważ on jest taki trochę, no... Um, schematyczny. Generalnie rzecz biorąc, to wszystko odbyło się zbyt szybko, jak dla mnie zabrakło chemii między bohaterami. No i też niestety odbyło się tak troszeczkę kosztem mrocznych wybrzeży. Wydaje mi się, że mamy tutaj za mało mrocznych wybrzeży w mrocznych wybrzeżach. To znaczy tych mrocznych wybrzeży jest trochę, ale do czego zmierzam? Ta relacja, no wiadomo, jak się relacja rozwija między bohaterami, to te początki, one są takie tam, no wiecie... Oni generalnie się nie lubią, kto się lubi, ten się czubi i to tak się rozwija, rozwija, rozwija i w końcu gdzieś tutaj tak troszeczkę Przysłania nam fabułę, tak troszeczkę, no. Te mroczne wybrzeża. Szczerze powiedziawszy, zamiast czytać o tym, jak rozwija się relacja Marka oraz Teriany, wolałabym poczytać coś więcej na temat tych ludów zamieszkujących mroczne wybrzeża, albo na temat tych bogów, którzy przecież lubią wtrącać się w sprawy ludzi, ale może autorka wychodzi z założenia powoli do przodu, nie od razu Rzym zbudowano, wszystko w swoim czasie, więc może w kolejnych tomach te rzeczy, które bardzo mnie zainteresowały, zaintrygowały, one zostaną gdzieś tam trochę bardziej rozwinięte. Szczerze powiedziawszy, liczę na to. Także tak, ubolewam troszeczkę nad tym, że ta relacja Marka i Teriany, ona tak szybko się rozwija, bo wolałabym, żeby na przykład rozwijała się na przestrzeni tych, nie mam zielonego pojęcia, ile to ma mieć tomów, dwa, trzy, może to trylogia, kurczę, nie mam zielonego pojęcia, ale wolałabym, żeby to tak troszeczkę wolniej się rozwijało, także pod tym względem. Szczerze powiedziawszy, bardziej podobała mi się trylogia Klątwy, ponieważ ta relacja Cecil i Tristana, ja tam w ogóle widziałam, czułam więcej chemii niż między Markiem oraz Terianą. Poza tym trylogia Klątwy, ona była trochę bardziej magiczna, to jest trochę bardziej polityczne, chociaż w trylogii Klątwy też było dużo polityki, więc te książki są pod pewnymi względami podobne, pod pewnymi względami nieco inne. To na przykład jest zdecydowanie bardziej krwawe, no bo przecież podbicie tych mrocznych wybrzeży to nie będzie taka prosta sprawa, jak sobie myśli Imperium Celendoru i wydaje mi się, że właśnie kolejne tomy będą niesamowicie krwawe. No końcówka tej książki po prostu zachwyca. Danielle L. Jensen, ona wie, jak budować napięcie, jak opowiadać historię, jak zaskakiwać, więc pod tym względem też oczywiście, że jestem urzeczona Mrocznymi Wybrzeżami. Także cieszę się, że objęłam patronat medialny nad tą książką, ponieważ naprawdę świetna powieść, kolejna powieść autorki trylogii Klątwy, więc też cieszę się, że mam dla Was kod rabatowy. Słuchajcie, Mroczna Anita czterdzieści, który daje Wam czterdzieści procent zniżki na książki Danielle L. Jensen i ten kod rabatowy działa do trzydziestego pierwszego sierpnia na całą trylogię Klątwy, poza niedoskonałymi, którzy obecnie kosztują dziesięć złotych, jak również na Mroczne Wybrzeża, przy czym zaznaczam, ten kod rabatowy działa od ceny okładkowej. Wiecie, cena okładkowa tych książek to trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt, więc od tego jest to czterdzieści procent odejmowane, bo teraz te książki też są tak na dobrą sprawę w promocyjnej cenie. I marudzicie mi, Anita, ten kod nie działa, odejmuje za mało pieniędzy, tak? Ale on odejmuje tyle pieniędzy, ile trzeba, tylko właśnie od tej ceny okładkowej, a nie od tej, którą teraz widzicie na stronie wydawnictwa Galeria Książki. Także to tyle, jeżeli chodzi o kod rabatowy. Dodam, że powyżej stu złotych darmowa wysyłka, więc to idealna okazja, żeby sobie uzbierać książki Danielle L. Jensen, jeżeli jeszcze ich jakimś cudem nie przeczytaliście. Serio, trylogią Klątwy będę wam dalej, będę was dalej straszyć. Jeżeli tego nie przeczytacie, poleci największy na świecie foch.
To też jest dobre, chociaż jeżeli chodzi o relację Marka i Teriany, czekam na rozwinięcie. Mam nadzieję, że w końcu poczuję chemię między tymi bohaterami, bo póki co wolę ich bardziej osobno niż razem. Sama jednak historia jest bardzo intrygująca. Danielle L. Jensen udało się stworzyć znowu jakieś tam ciekawe światy, więc jestem ciekawa tych światów dalej. I też kolejna dobra i zła wiadomość, bo widziałam na Goodreads, że Danielle L. Jensen napisała kolejną serię, pierwszy tom The Bridge Kingdom, chyba tak to się nazywa, The Kingdom Bridge, nie pamiętam. W każdym razie to wyszło chyba jakoś na dniach, teraz po angielsku, więc nie wiem, kiedy ukaże się w Polsce, ale mam nadzieję, że wydawnictwo Galeria Książki wyda tę serię. I to jest dobra wiadomość, ale też zła, bo jednak wolałabym, gdyby Danielle L. Jensen, żeby ona najpierw dokończyła Mroczne Wybrzeża, ponieważ ja nie lubię tak czytać kilku serii naraz. Ja muszę jedną serię skończyć, a potem zabrać się za kolejną. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje dzisiejsze paplando. Jeżeli czytaliście trylogię Klątwy, koniecznie dajcie znać, co sądzicie na temat tej serii. Mam nadzieję, że kochacie ją tak samo jak ja. Dajcie znać, jakich bohaterów kochacie, jeżeli chodzi o Mroczne Wybrzeża. Jeżeli ktoś już przeczytał Mroczne Wybrzeża, ponieważ ta książka miała premierę czternastego sierpnia, więc istnieje szansa, że już ktoś z Was przeczytał tę książkę. Dajcie koniecznie znać, jakie macie odczucia względem Mrocznych Wybrzeży, a jeżeli nie czytaliście, czytajcie, ponieważ poleci na Was największy na świecie fach. No wiecie, dwie moje największe miłości, Rzym oraz piraci w jednej książce, no więc halo, musicie przeczytać. Więc bardzo dziękuję za zobaczenie tego filmu. Mroczne Wybrzeża oczywiście polecam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa!
Cause I don't wanna wait no.